Marek! Mareczek! Tak, prezesie? Selekcjoner Kawałka chce więcej pieniędzy. Ciężkie negocjacje. Nie, po prostu alkohol się skończył. Skocz do Froga na roga i przynieś jakąś rudą najstarszą, jaką znajdziesz. Już biegnę.
1 hour later.
Prezesie! Marek, wariacie! Gdzie ty byłeś tak długo? No znalazłem najstarszą rudą, jaką się znalazło.
Ja jestem Roxy.
Aha, chodziło mi o whisky. Nieważne, Kawałka już poszedł. Mój Boże, negocjacje nieudane? Udane, ale coś zaczął gadać o ofensywie i defensywie, więc powiedziałem mu, żeby spierdalał. Logiczne. Marek, jutro konferencja. Walimy habemus papam i na Sowietów. To trzeba przygotować. Tak, tak. Ty idź przygotowywać się, a my tu z Roxy ponegocjujemy. Chodź, chodź, chodź.
Okej.
The next day.
Habemus Papam.
Dzień dobry wszystkim, dziękujemy za przybycie na konferencję, na której prezes ogłosi selekcjonera polskiej reprezentacji piłki nożnej. Dzień dobry, na wstępie trochę prywaty. Mioduski to debil, dziękuję. Muszę powiedzieć, że wykonałem kilka telefonów do ludzi, którzy z nim pracowali jako trenerem i wszyscy mówili jedno. Czarek piłeś. Chciałem przedstawić nowego selekcjonera, Adam Kawałka.
Nawałka.
Kawałka.
Dzień dobry, zarówno mi, jak i państwu. Cieszę się, że mogę...
O Jezu, dobra, dawajcie pytania. Tak, proszę pytania.
Prezesie, czy konsultował pan to z zawodnikami?
Dzwoniłem do Roberta Lewandowskiego i Kamila Glika.
I co powiedzieli?
Kamil powiedział, że gdzieś tam już słyszał o tym trenerze, a Robert akurat był zajęty, bo jadł bezglutenową panna cottę z wegańskimi truskawkami.
Ich liebe die deutsche Panna Cotta. Vegane Erdbeeren sind besser als koschere Kuh.
Czy dzwonił pan do Lecha Poznań?
Dzwoniłem, ale akurat byli zajęci paleniem archiwów po Amice Wronki.
Jak przebiegały rozmowy?
Negocjacje były długie i trudne, zarówno jakościowo, jak i pojemnościowo.
Czy jest już plan na baraże?
W Moskwie będzie ciężko, ale w rewanżu sobie poradzimy.
Ale to jest tylko jeden mecz, nie ma rewanżu.
W takim razie, zarówno w defensywie, jak i ofensywie mamy przejebane.